Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Rodzinnej Online, Kącik Malucha. Dzisiaj mam dla Was propozycję, jak możecie dorysować, dokończyć obrazek, zdjęcie bądź pocztówkę. I fajne jest to, że będziecie potrzebować bardzo mało rzeczy, a najważniejszy aspekt to będzie Wasza wyobraźnia. Także tak, potrzebujecie kartkę, najlepiej białą, klej, nożyczki, jeżeli sami stwierdzicie, że są Wam potrzebne i coś do rysowania, czyli kredki, pisaki, zakreślacze, ołówek, cokolwiek, czymkolwiek lubicie rysować. I teraz tak, jak mamy naszą kartkę, naklejamy na kartce to, co znajdziemy w szufladzie. Może to być pocztówka, najlepiej taka jak tutaj, czyli że nie mamy, bo w tej pocztówce mamy ramkę. Chyba że chcemy z niej skorzystać i będziemy ją po prostu powielać w naszym obrazku. Tutaj nie mamy tej ramki i możemy ten obrazek tutaj dokończyć. Na przykład, jeżeli oczywiście naklejacie w miejscu na kartce, które Wam najbardziej odpowiada do Waszego projektu i obrazku i tego, co sobie tam wybierzecie. Ja na przykład mogę nakleić pocztówkę tutaj i dorysuję sobie tutaj resztę tego drzewa. Tutaj na przykład jest niebo, jest kościół, mogę dorysować resztę tego kościoła, słońce na niebie. Tutaj też są jakieś deptaki, oczywiście tutaj mogę sobie te deptaki dorysować. Znalazłam też kartkę wielkanocną na potrzeby tutaj filmiku. Mam niedokończone niektóre tutaj jaja, pisanki, te kwiatki w bazie. Oczywiście to wszystko możecie sobie dorysować w miejscu, klejcie w miejscu, które Wam najbardziej odpowiada, z którego chcecie tylko dokończyć. Fajną opcją jest też to, jeżeli rodzice pozwolą, możecie wykorzystać zdjęcie. Ja na przykład znalazłam tutaj dwa takie zdjęcia i mogę sobie dokończyć. Jeżeli to nakleję na naszą kartkę, mogę sobie dokończyć tutaj trawę, zboże, pole, drzewa, słońce, może następne budynki. Tutaj mamy kościół, możemy dorysować, tutaj jeszcze mamy ławki sprzed czerwonego ogólniaka, możemy dorysować boisko przed tą szkołą, możemy dorysować ten kościół, możemy dorysować to, co chcemy, bądź to, co naprawdę się tam znajduje, jeżeli wiecie, skąd to zdjęcie, gdzie to zdjęcie było zrobione. Tutaj na przykład znalazłam zdjęcie lilianki w Decznie. Wiemy, jak wygląda Deczno. Możemy dorysować pomosty, możemy dorysować trawę, plażę, tą część z piaskiem.
Ale myślę, że fajną opcją będzie też znalezienie po prostu Waszego zdjęcia. Na przykład tu mam zdjęcie Lilki, jak była w wieku Marysi, czyli miała 3 lata. I mogę sobie nakleić znowu w miejscu, które mi najbardziej odpowiada i po prostu dokończyć. Nawet jeżeli to tło miałoby być teraz żółte i miałabym dokończyć tylko tutaj żółte obramowanie okręgu tutaj tego na placu zabaw, to też myślę będzie to fajna zabawa. Ale też znalazłam Lilci. Na pewno wasze mamy, tak samo jak ja, może nie kolekcjonują i nie zostawiają wszystkich waszych obrazków, bo wiemy, że tworzycie bardzo dużo pięknych ilustracji, malowideł, rysunków, kolorowanek, ale takie najważniejsze, najciekawsze, pierwsze, najbardziej udane często sobie zostawiamy w szufladach, więc poproście mamę. Ja na przykład mamy cały czas zawieszony na tablicy w przedpokoju obrazek, który wykonała Lilka, gdy miała 3-4 lata. Przedstawia on tatę. I na przykład świetną opcją będzie to, aby nakleić ten stary obrazek taty tutaj, tym bardziej, że zbliża się dzień taty, a tu pomogę poprosić Liliankę albo jej zaproponować, że skoro zbliża się dzień taty, to teraz po tych kilku latach może narysować tak, jak teraz rysuje tatę. I tu może być tata teraz, tu tata te parę 4-5 lat temu, albo może tu dorysować resztę naszej rodziny i myślę, że to będzie fajna opcja do włożenia nawet w ramkę, że wiecie, że pół obrazka jest jakby narysowane parę lat temu, a reszta obrazka jest narysowana teraz, więc myślę, że to też będzie fajna propozycja. Także tak jak mówię, kartka, klej do przyklejenia pocztówki, obrazków, zdjęcia, cokolwiek tam mamy z tej szuflady pozwolą Wam zabrać. Może macie jakieś kartki urodzinowe i na przykład jest na nich bukiet i możecie go rozbudować, dokończyć, bądź narysować stół, wazon, na którym te kwiaty stoją z kartek okolicznościowych. Także mówimy zdjęcia, pocztówki, stare obrazki, a może macie jakąś kolorowankę i możecie ją dokończyć, dorysować jeszcze jakieś kontury tej kolorowanki. Także myślę, że to będzie fajna opcja z tymi zdjęciami. A teraz, z racji tego, że wczoraj był Dzień Dziecka, ja, drogie dzieci, życzę Wam samych słonecznych dni, zdrówka przede wszystkim, spełnienia marzeń, sięgajcie gwiazd, spełniajcie swoje marzenia, bądźcie odważni, otwarci do świata i do ludzi, zawsze, zawsze uśmiechnięci. A z tej okazji, bo od paru lat panuje taki hit, <laughs> panuje taka moda na wrzucanie na media społecznościowe swoich zdjęć z dzieciństwa, więc żebyście mogli dzisiaj też się pośmiać, ja też Wam pokażę takie zdjęcia. Specjalnie znalazłam takie zdjęcia, gdzie jestem w wieku moich dziewczyn. Marysia ma 3 lata, więc znalazłam swoje zdjęcia, jak miałam, no byłam trochę młodsza od Marysi, ale możecie się pośmiać. To jest mała pani Paula, mam nadzieję, że widać.
I znalazłam zdjęcie, gdzie byłam mniej więcej, zdjęcie nie jest podpisane, ale tak wnioskuję, mniej więcej w wieku Lilki. Lilka jest w pierwszej klasie. To jestem ja, mając gdzieś około 8 lat. Także tak, ja też byłam kiedyś dzieckiem. Myślę, że zdjęcia Wam się spodobały. I jeszcze chciałam nawiązać do poprzedniego filmiku, ponieważ w poprzednim filmiku pokazywałyśmy Wam z dziewczynkami, jak zrobić magiczne jajo. Ja nasze jajo zachowałam. To jest nasze jajo, które leżało w occie no, ponad 48 godzin. Jajko nieugotowane, także zapraszam do filmiku poprzedniego, jeżeli chcecie stworzyć sobie gumowe, skaczące po ladzie jajo. Także zaglądajcie do poprzedniego filmiku, wykonujcie z ciekawością tutaj nasze propozycje, nasze zabawy. I nic, ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia i jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Także do zobaczenia.